Dzisiaj będziemy wspominać wielkiego polskiego malarza Tadeusza Dominika. Będziemy go również wspominać jako naszego sąsiada i przyjaciela. Profesor Dominik w Łomiankach prawdopodobnie, z tego co dobrze pamiętam, to jest początek lat 70. ubiegłego wieku. Wtedy pan Makulski, właściciel gruntów tej tak zwanej Dąbrowie Rajskiej, sprzedawał grunty artystom. Wtedy jeszcze stosunkowo mało znanym. Choćby Jan Cybis, Dominik, później były to wielkie nazwiska polskiego malarstwa. Z tego, co mi Tadeusz opowiadał, to te działki kupowali za obrazy. Budowali tam swoje pracownie i tak profesor Tadeusz Dominik wylądował w Łomiankach do końca życia. <laughs> Wszystkie nasze imprezy, wernisaże, pikniki, bale karnawałowe, zawsze Tadeusz z żoną byli obecni. <laughs> To właśnie jest efekt działań malarskich profesora podczas balów karnawałowych. Chyba bodajże dwóch kolejnych. No później niestety my żeśmy zaprzestali organizować bale, a profesor zaczął chorować i już i tak by w tych balach udziału nie brał. I obraz, że tak powiem, został jest malowany na pewnym etapie tylko, dalej utknął. Ale jest to ciekawa historia, bo bodajże, że figuratywnego obrazu Tadeusza Dominika to <laughs> w latach 50. się można było chyba spodziewać.
Pani Cyntio, mieszkaliście z profesorem Dominikiem w Łomiankach kilkanaście lat.
Tak.
Pan profesor kochał naturę. Zresztą widać to w jego obrazach. On naturę przetwarzał na swój sposób. Nie pokazywał natury naturalnej, tylko pokazywał ją tak, jak ją widział w wyobraźni.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, co profesor Dominik lubił w Łomiankach?
No, wszystko. Świeże powietrze, zieleń, ptaki. Mamy przystanek na ptaków na przykład. Wszystko. I on miał ogród różowy i kwitnący.
Kwitnące róże.
Nie tylko nie, on miał japoński migdały, no wszystko miał, wszystko.
Czyli on lubił prace ogrodnicze? Lubił bawić się w ogród?
No, <laughs> on lubi robić spacer i on miał pomóc <laughs> w ogrodzie. On nie sam robił, wiesz, on miał ogrodnik i on robił spacer parę razy. To, bo wiesz, później on miał kłopot chodzić, ale do ogrodzie zawsze.
Jego obrazy, szczególnie z tego ostatniego okresu, bardzo są związane z ogrodem, który go otaczał.
On nigdy nie siedział w naturze i malował. To nie były, on miał plenerze, ale on nie malował, co on widział. Zawsze on miał na środku jakiś wizja, natura. Także i Łomianki pomagał. On mieszkał w Łomianek od koniec rok 60., a my razem od rok 90. Także to długo, długo.
Jakim był człowiekiem? Pogodnym?
On bardzo pogodny i troszeczkę nieśmiały. Nie bardzo, ale troszeczkę. Powiedział, że nigdy nie zapraszało być prezentowany do mnie, gdyby on nie miał troszeczkę wódka. <laughs> Bo spotykaliśmy na wystawach. Nie jego, ale na wystawach. I to był początek. I 24 lata.
Dziękuję pani bardzo.
No, trudno mi się wypowiadać na temat malarstwa, bo się na tym nie znam. Ale z tego, co wiem, był to wybitny polski malarz, którego obrazy są we wszystkich największych galeriach i muzeach świata. Był profesorem Akademii Sztuk Pięknych, dziekanem chyba przez dwie kadencje Wydziału Malarstwa. Wychował bardzo wielu wybitnych dzisiaj malarzy, więc no to chyba najlepiej świadczy o tym, jakiej klasy był to artysta. Inną taką ciekawostką wiążącą Tadeusza z Łomiankami jest ten plakat, który tu Państwo widzicie po lewej stronie, dość dziwny, prawda? Otóż w ramach naszego stowarzyszenia działa Klub Wina, a Tadeusz był naprawdę miłośnikiem tego trunku i razem z Cynthią uczestniczyli w prawie wszystkich naszych degustacjach i stąd pomysł, żeby powstało wino Dominik. No, zresztą wzorem wspaniałych kolegów po fachu, malarzy, choćby Picasso. Oni też tworzyli etykiety do wina. Wino zostało wybrane kolegialnie, było to włoskie wino i białe, i czerwone. Tam pod tymi wielkimi kieliszkami właśnie unikalne egzemplarze butelek wina Dominik jeszcze można zobaczyć. No, butelek powstało bardzo niewiele, także ci, którzy jeszcze są właścicielami tych butelek, mogą się czuć wyróżnieni. Mam jeszcze obowiązek jeden, równie smutny, pożegnać Cynthię Dominik, żonę Tadeusza, która na stałe wyjeżdża lada moment do Stanów Zjednoczonych. I czekamy na
Ja wracam, ja wracam.
No wiem, dobrze.